Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert z Bańki. Szanowni Państwo, wczoraj rzucono nam taki, nie chcę powiedzieć ochłap, ale taki mm, kawał mięsa, to znaczy informacja, że do sądu trafił akt oskarżenia przeciwko byłemu komendantowi głównemu policji Jarosławowi Szymczykowi w sprawie wystrzału granatnika. Ja zadaję pytanie, kiedy akt oskarżenia przeciwko Kamińskiemu, Wąsikowi i szeregu innym ludzi, ludziom za matactwo w sprawie tego wystrzału granatnika. A już powiem Państwu dlaczego. Przeczytam Państwu, jak ta sprawa wygląda. Money kropka p l. Jest akt oskarżenia w sprawie byłego komendanta głównego policji. Były komendant główny policji Jarosław Szymczyk oskarżony o posiadanie granatnika przeciwpancernego i doprowadzenia do jego wystrzału w siedzibie K G P, przekazał P A P rzecznik prokuratury okręgowej w Warszawie, prokurator Piotr Antoni Skiba. Rzecznik prokuratury okręgowej w Warszawie poinformował, że były komendant Jarosław Szymczyk jest oskarżony o to, że dwunastego czternastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku posiadał granatnik R G W dziewięćdziesiąt bez wymaganej koncesji. Szymczyk jest oskarżony również o przewiezienie granatnika z Polski z Ukrainy do Polski z Ukrainy, nie zgłaszając jego przewozu funkcjonariuszom służby celno-skarbowej podczas kontroli na drogowym przejściu granicznym w Dorohusku. To czyn z artykułu dwieście sześćdziesiąt trzy, paragraf dwa Kodeksu Karnego, nielegalne posiadanie broni. Jarosław Szymczyk oskarżony jest także o to, że czternastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w siedzibie K G P przy ulicy Puławskiej w Warszawie nieumyślnie, nie wiem dlaczego nieumyślnie, sprowadził zarządzenie, zagraża-, zdarzenie zagrażające życiu i zdrowiu wielu osób przebywających na terenie K G P i mieniu wielkich rozmiarów w postaci budynku K G P. Szanowni Państwo, po pierwsze, nie tylko w budynku K G P, ale i obok, bo mógł różnie skierować ten granatnik. Poza tym nie nieumyślnie, bo doskonale, szanowni Państwo, wiedział, co robi, bo pamiętajcie Państwo, żeby odbezpieczyć granatnik, trzeba pokonać Kilka bezpieczników. Dwa lub trzy. Także to nie jest nieumyślnie, bo on musiał to włączyć i wie chyba, wie, co to jest. Człowiek, który wie, jak obsługuje się broń, wie, co to znaczy taka literka F i S jest fire bądź safety. I tam jest jeszcze kolejny bezpiecznik, między innymi chwytowy ujęcie w dłoń tego granatnika, jeszcze inny. Ale zaraz Państwu przeczytam i powiem, dlaczego Wąsik i Kamiński, dlaczego reszta. W ten sposób, że dokonał zwolnienia zabezpieczeń granatnika, to nieumyślnie, tak, dokonał zwolnienia R G W dziewięćdziesiąt, a następnie doprowadził do jego wystrzału i gwałtownego wyzwolenia energii powodującego uszkodzenie konstrukcji pomieszczeń Komendy Głównej Policji i stwarzającego zagrożenie wybuchem pocisku zawierającego ładunek wybuchowy w postaci oktagenu, do eksplozji którego nie doszło z uwagi na nieuzbrojenie się pocisku na małej przestrzeni. To jest to, o czym Państwu mówiliśmy, że ten pocisk się nie uzbroił, miał za małą odległość, bo uderzył w cel, prawda, od razu, bo był skierowany w podłogę. Czy po prostu mu wypalił w tą podłogę, bo jak on przy tym majstrował. No, czyli o czyn z artykułu sto sześćdziesiąt trzy, paragraf jeden, punkt trzy i dwa kodeksu karnego. Sprowadzenia zdarzenia powszechnie niebezpiecznego. Tutaj też bym polemizował. Prokuratura uzyskała opinię z Wojskowego Instytutu Technicznego Uzbrojenia, z W I T u, z Zielonki, z której wynika, że granatnik R G W dziewięćdziesiąt był sprawny, ustawiony na tryb H E S H, burząco odłamkowy. Ponadto jest to broń o przeznaczeniu wojskowym, na posiadanie której nie ma możliwości uzyskania pozwolenia przez osobę cywilną. Jednocześnie w chwili przekazania go Szymczykowi jako prezent, granatnik, i słuchajcie Państwo teraz, nie miał żadnych dokumentów potwierdzających pozbawienie go cech użytkowych. Podczas przekazywania granatnika na spotkaniu w Kijowie był w trybie bezpiecznym. Natomiast jego badanie po wybuchu pozwala na stwierdzenie, że Jarosław Szymczyk w dniu czternastego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku odbezpieczył granatnik poprzez samodzielne wykonanie sekwencji, co to Państwu tłumaczę, czynności, które spowodowały odbezpieczenie broni i umożliwiły oddanie z niej strzału. Czyn pierwszy zarzucany Szymczykowi zagrożony jest karą więzienia od sześciu miesięcy do ośmiu lat. Drugi grozi więzieniem od trzech miesięcy do pięciu lat. Gdzie? Matactwo. Zaraz Państwu powiem.
Piotr Skiba zaznaczył, że prokuratura okręgowa w Warszawie w dalszym ciągu nadzoruje śledztwo w sprawie niedopełnienia obowiązków służbowych przez funkcjonariuszy publicznych, którzy nie sprawdzili granatnika, a także z nieprzeprowadzonej ewakuacji siedziby K G P po wybuchu granatnika. Tylko z tego. Do eksplozji w siedzibie K G P doszło w połowie grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku po wizycie generała inspektora Szymczyka na Ukrainie. Były komendant, jak sam tłumaczył w mediach, od szefów tamtejszych służb dostał w prezencie granatniki, które miały być zużyte i które przywiózł do Polski. Jeden z nich wybuchł jednak na zapleczu jego gabinetu. Sam komendant został niegroźnie ranny. U F O. Szanowni Państwo, i ja tutaj mam takie pytanie. Dlaczego nie ma zarzutów <clears throat> dla Kamińskiego, dla Wąsika i dla innych ludzi, którzy będąc zobowiązani ze względu na pełnienie funkcji służbowych do tego, żeby no, odnieść się do tego i wykonać wszystkie niezbędne czynności zgodnie z prawem, to znaczy na przykład zwracam się do ówczesnego szefa A B W, pana pułkownika Wacławka, dlaczego A B W nie włączyło się do tego postępowania i nie przeprowadziło czynności, do których było zobowiązane. Pamiętacie Państwo, jak Kamiński wyszedł i opowiadał nam bzdury, że Ukraińcy podstępnie, no bo tak to można było zrozumieć, albo to jest ich wina, wręczyli generałowi głośnik i ten głośnik wystrzelił. Szanowni Państwo, yy, przecież Kamiński mógł niezwykle szybko otrzymać ekspertyzę W I T u, e, Wojskowego Instytutu Techniki i Uzbrojenia z Zielonki, naprawdę świetni fachowcy, o tym, że tam nie było mowy o jakimś głośniku. Nie wiem, kto wymyślił ten głośnik i pamiętajcie, że to było matactwo. To było matactwo. Powielał to Kamiński, powielał to Wąsik. My w ogóle od naszych wiewiórek słyszeliśmy, że Wąsik uczestniczył w tej imprezie. Tam był alkohol. E, dlaczego nikt nie został przebadany e, przez służby w związku z tym, czy ci ludzie byli trzeźwi, czy byli pijani, jak to wszystko e, funkcjonowało. Ale pamiętajcie, do milionów Polaków wyszedł koordynator służb specjalnych, minister spraw wewnętrznych I kłamał. Kłamał po to, żeby jego kolega, człowiek, od którego w jakimś stopniu jest zależny, bo pamiętajcie, że to mm, później już e, pan Szymczyk i jego e, ludzie zajmowali się między innymi podsłuchami, też to robili. Pamiętajcie, że y, to od Szymczyka zależało te pacyfikowanie e, nas wszystkich na protestach, na przykład protesty kobiet. To pamiętajcie, to Szymczyk robił. Pamiętajcie, że Szymczyk był w posiadaniu i jest pewnie tych list przyszłych internowanych, bo Kaczyński chciał wprowadzić stanik wojenny i Szymczyk ma na ten temat wiedzę do tej pory. I teraz nagle to jest ograniczone do samego Szymczyka. To znaczy, że na jakiej podstawie Kamiński z Wąsikiem mówi, że to był głośnik, prawda? Na jakiej podstawie ta reszta tych funkcjonariuszy zeznawała nieprawdę? Na jakiej podstawie prokurator prowadzący to postępowanie umocował generała Szymczyka jako pokrzywdzonego w tym, czy poszkodowanego w tym postępowaniu? Wiecie Państwo, to jest matactwo, bo już samo to, pomyślcie, że jeżeli w tym postępowaniu Szymczyk zostaje pokrzywdzonym czy poszkodowanym, nie chcę, ja używam tych dwóch określeń, bo poprawiają mnie panie i panowie prokuratorzy, że ta, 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 ta inaczej, w, inaczej w innym, w innym, na innym etapie procesu jest pokrzywdzona, a na innym poszkodowany. Nie chcę, nie chcę popełnić błędu. I jakie są prawa tej osoby? Ta osoba ma prawo uczestniczyć we wszystkich czynnościach, w, w, składać wnioski i powiedzmy sobie tak, może uczestniczyć podczas zeznań świadków. Albo ona, albo jej pełnomocnik. I pomyślcie sobie. Pokrzywdzony Szymczyk siedzi i patrzy jak e, kot na mysz na swoich e, podwładnych, którzy są przesłuchiwani przez prokuratora odnośnie tego wypadku. I to, to świadczy o tym, że to już tutaj jest coś nie tak. To nie jest pierwsza, pierwsze takie działanie, gdzie e, Wąsik z Kamińskim e, uczestniczą w matactwie. Niezwykle poważnych śledztwach. Uczestniczą w matactwie. Dokładnie w taki sam sposób uczestniczyli w matactwie w sprawie słynnych maili e, pana ministra Dworczyka. Pamiętacie?
Tutaj obowiązywała e, wtedy taki przekaz e, PiSu, że te słynne maile Dworczyka to oczywiście nie są maile Dworczyka, to są jakieś spreparowane maile, e, które zrobił, zrobił wywiad białoruski, rosyjski, czy ewentualnie chiński. Dopiero później w jednym z wywiadów między innymi pan Sasin przyznał, że to jest prawda, że maile są prawdziwe. Dworczyk już przestał przyznawać, że te maile są sfałszowane. Zobaczcie, przez tyle czasu nikt nie e, wszczął procedury cofnięcia dostępu do informacji niejawnych panu ministrowi Dworczykowi. E, Kamiński zwołał całe posiedzenie Sejmu, tajne, tajne posiedzenie Sejmu, gdzie zaprosił posłów i opowiadał im te dyrdymały, matacząc, matacząc i e, no, zmieniając całkowicie ten bieg, ten bieg dalszych działań. No bo jeżeli wychodzi minister spraw wewnętrznych, niezwykle ważna osoba w rządzie Jarosława Kaczyńskiego i broni ministra Dworczyka, że to nie ma żadnej sprawy, bo to co, to jego podwładni mają teraz robić postępowanie o, cof- o cofnięcie dopuszczenia do informacji niejawnych? Wiecie Państwo, no tam były te słynne maile, w których hmm, otwartym tekstem minister Dworczyk koresponduje y, z panem y, pułkownikiem Gajem y, o tym, że no, polskie czołgi praktycznie są pod prądem. Nie mają amunicji. Tak, tutaj coś leciało. I wiecie Państwo, no to jest poważna, poważna sprawa. Duś nie, nie rozrabiam więcej. I szanowni Państwo, przecież tam również występuje informacja dotycząca tego, że w tych mailach jest ujawniony dodatkowy budżet naszego wywiadu. Według tego można doskonale zorientować się, o co chodzi, o jaką operację, po co nagle wnioskuje się o zwiększenie budżetu. Wiecie Państwo, w ogóle kuriozalnym jest to, że I P N ma kilkakrotnie większy budżet niż polski wywiad, to już, a budżet polskiego wywiadu został z, zmniejszony za karę, mimo tego, że to było w przededniu wybuchu wojny w Ukrainie. To jest coś, co, czy na Ukrainie, mnie to wszystko jedno jest. Jestem i do tej, i do tej formy przyzwyczajony, nie ma kłopotu. No i szanowni Państwo, To jest ten, ten yy, niezwykle ważny problem. Przecież tu nie jest sam Szymczyk. Przecież zobaczcie, ja już wymienię wam, ile osób zostało umoczonych w tę sprawę. Zacznijmy od ludzi z Komendy Głównej Policji. No przecież ci ludzie powinni w tej sprawie zeznawać prawdę. Znajdziecie tam mnóstwo rzeczy, że ci ludzie się z prawdą, łagodnie mówiąc, mijali. Macie brak dalszych działań przez głównego inspektora budowlanego. Przecież powinien składać zawiadomienia do prokuratury o to, że Szymczyk bezprawnie wyremontował budynek. Bo tam powinny być nadzór inspekcji budowlanej, to wszystko powinno być dokładnie sprawdzone. On to zrobił sam siłami swojej ekipy remontowej w Komendzie Głównej Policji. Wiesz, wiecie Państwo, no, pomijam jeszcze, że powinien za to zapłacić, ale mm, tam najpierw powinna być ekspertyza, czy ten budynek może być użytkowany. No przecież przeleciało przez strop, prawda? <clears throat> Ale wiecie Państwo, to jest zacieranie śladów. Bo jeżeli eksperci mogliby wejść i mogliby również na podstawie tych zniszczeń mogliby ocenić, jakie potencjalne zagrożenie wywoływało odpalenie tego granatnika. Nie zrobił tego. Nie. No niestety powinni również odpowiadać szefowie ze straży pożarnej, bo tam na miejsce nie została dopuszczona, nie zostali dopuszczeni strażacy. Strażacy odjechali. E, no powinni złożyć zawiadomienie do prokuratury, że uniemożliwiono im tutaj interwencję. Co z tego, że to jest Komenda Główna Policji. Wiecie Państwo, powinni odpowiadać, mam nadzieję, że to będzie również ci, którzy razem z Szymczykiem przemycili ten granatnik. Szymczyk odpowiada, że on, on jest jeszcze, jeszcze teraz obrażony, mówi, że on będzie składał wniosek o to, żeby sprawa była cofnięta do prokuratury, no jest oczywiście skrzywdzony. Szanowni Państwo, no, ci, którzy popierali tę wersję, że to był głośnik, no wyobraźcie sobie Państwo, tak rozmawiamy normalnie, jak wiecie, jak wygląda granatnik, opisał to, że to tam też dokładnie wam pan minister Sikorski. No nie ma możliwości, żeby przerobiony na głośnik granatnik mógł być sprawnym granatnikiem. Musiała być ingerencja w ten korpus, który musi być szczelny, bo pamiętajcie Państwo, że jak tam jest załadowany pocisk, to jednak on wytwarza pewne ciśnienie. Nie da się nie zauważyć, że tam jest w środku pocisk, a poza tym, jeżeli to ma być głośnik, no to ten pocisk chyba by tam przeszkadzał w zainstalowaniu, nie wiem, tych głośników, tych, tych membran, bo no chyba jesteśmy dorosłymi ludźmi i wiemy, jak wyglądają głośniki, prawda? I dopiero teraz otrzymuje się ekspertyzę z Wojskowego Instytutu Techniki Uzbrojenia, że to na pewno nie był głośnik. Wiecie, no to, to jest kuriozalne. To jest kuriozalne i tutaj również kwestia odpowiedzialności prokuratora prowadzącego to śledztwo. A teraz pytam się, po co to śledztwo dzielić? Znowu, mamy taką sytuację, jak ze śledztwem e, w sprawie księdza e, Salcesona i pani urzędniczek, gdzie śledztwo nie obejmuje Ziobry. Już akt oskarżenia idzie w sprawie Salcesona, urzędników, czy ewentualnie Romanowskiego, nie obejmuje to Ziobry. Nie, przecież tam to, żeby e, ksiądz Olszewski mógł e, otrzymać te pieniądze, ewidentnie słyszymy, że decydował Ziobro. Była tam pani Patrycja Kotecka. Wiecie państwo, to jest ta metoda takiego rzucania nam ochłapów. Macie. Macie i ograniczanie e, odpowiedzialności. W sprawie granatnika odpowiedzialność powinien ponieść Wąsik i Kamiński. Od razu, szanowni państwo, tam natomiast rola Wąsika jest do tej pory niewyjaśniona, bo według e, naszych informatorów Wąsik uczestniczył w tej imprezie, która tam była, w tej zakrapianej imprezie. Pamiętacie państwo te zdjęcia walających się pustych butelek po alkoholu? Przecież komenda policji to urząd państwowy, prawda? Nie powinno tam być alkoholu. Rozumiem różne prezenty, rozumiem różnego rodzaju e, spotkania, które się odbywają, no ale te, m, które e, mają kończyć się jakimiś imprezami, no to mogą być po pracy w kasynie policyjnym, prawda? Albo nie wiem, jakąś tam lampką wina, czy lampką szampana, ale nie, przynajmniej państwo, butelki po, po tych takich mocnych alkoholach. Tego mnóstwo. Nikt, nikt, nikt tego w dalszym ciągu nie, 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 nie zadaje tych pytań. Pomyślcie sobie państwo, ilu policjantów za nadużywanie alkoholu w pracy, ilu policjantów za zgubienie amunicji, czy oddanie niekontrolowanego strzału, albo posługiwanie się bronią w sposób niebezpieczny miało tak zwaną pajdę. Miało tyle problemów. Tysiące ludzi, no i nikt nad tym nie dywagował. Mówi, no tak, no trzeba zrobić źle, no i trudno, broń to broń. Nie może być tak. Były zagubione magazynki, były różne, różne problemy. Wiecie, teraz to jest ten mniejszy problem, bo Na magazynkach nie ma numerów, a dawniej na magazynkach były, były numery. Jeszcze było powiedzmy P sześćdziesiąt cztery czy coś. No, straszny kłopot. Jeżeli gdzieś ktoś zgubił, to była już niezwykle istotna sprawa. A już wystrzał niekontrolowany i nie z granatnika. Także ława oskarżonych w tym przypadku jest zdecydowanie za krótka i powinniśmy nie rozbijać tej sprawy, tylko powinniśmy mieć również zarzuty o matactwo. O matactwo w tym śledztwie. I wtedy spodziewam się, że ten wyrok byłby dużo wyższy. Jak widzicie Państwo, to nie jest uczciwie wobec nas robione. Zaraz będą mieć pretensje ludzie od pana Gordoluka, że my tutaj zawsze jesteśmy niezadowoleni. Nie, my pokazujemy wam logicznie, kto powinien za to odpowiadać. Wąsik i Kamiński to już tak z marszu. Za to, że chociażby kłamali i przeszkadzali, żeby to śledztwo mogło toczyć się wobec normalny, tak jak wobec każdego człowieka. Dziękuję Państwu za uwagę. Bardzo proszę ewentualnie o łapkę w górę i wsparcie mojego kanału. Do widzenia Państwu.